Wyatt Russell wciela się w zamiennika Kapitana Ameryki Johna Walkera w Falconie i Zimowym Żołnierzu. Jednak jego postać nie otrzymała owacji na stojąco od fanów M C U. Dlaczego? Tego dowiecie się z dzisiejszego materiału. Zanim jednak odpowiem na to pytanie, przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Serial dzieje się sześć miesięcy po Avengers Endgame, więc kraj potrzebuje nowego bohatera, ponieważ Steve Rogers oddał swoją tarczę i przeszedł na superbohaterską emeryturę. Sam nie jest zainteresowany przejąć jego obowiązki, więc rząd decyduje się zrekrutować nowego kapitana. Wybór padł na Johna Walkera, którego delikatnie mówiąc nie tolerują Sam i Bucky. Widzowie serialu mają podobne zdanie. Mimo że Steve powierzył tarczę Samowi z nadzieją, że ten przejmie jego rolę, Falcon oddał tarczę do muzeum, aby stała się jeszcze większym symbolem niż jest. Niestety rząd wykorzystał tą sytuację i mianował Johna Walkera nowym kapitanem Ameryką. John zrobił dla kraju wiele dobrego, więc idealnie nadaje się na jego następcę, mimo że nie jest super żołnierzem. W komiksach John Walker to U S Agent, zamiennik Kapitana Ameryki. Postać Russella jest luźno bazowana na tej postaci, ponieważ niektóre cechy zostały zmienione na potrzeby serialu. Zanim ogłoszono Johna nowym kapitanem, wiadomo było, że ktokolwiek złapie za tarczę, będzie musiał zmierzyć się z legendą. Sam borykał się z tym uczuciem, zanim oddał tarczę do muzeum i teraz tego żałuje. Kapitan Ameryka był w świecie M C U od lat czterdziestych ubiegłego wieku, mimo że większość czasu spędził pod lodem. Alias Kapitan Ameryka nadal wzbudza nadzieję i głęboko zakorzeniony jest wśród fikcyjnych ludzi na świecie, jak również widzów franczyzy. Chris Evans grał Steve'a Rogersa od dwa tysiące jedenastego, więc fanom ciężko jest pożegnać się z jego wersją superherosa. Nic dziwnego, że dając jego tarczę nowicjuszowi, John spotkał się z falą niechęci, szczególnie gdy porównamy niektóre cechy charakteru obu postaci. Z pewnością John Walker nie wydaje się zły. Sam twierdzi, że chce pomóc swojemu krajowi, robiąc dla niego wszystko, co potrzeba. Z drugiej strony jednak John wydaje się być egoistyczny i arogancki, szczególnie że nie ma zbyt wielkiego doświadczenia w walce z wielką trójką M C U, czyli kosmitami, androidami czy czarodziejami. Dużo, jak nie większość jego cech jest przeciwieństwem tego, w co wierzy Steve Rogers, co rozwściecza, a przynajmniej denerwuje fanów. Dodatkowo wkurzające jest to, że Steve nie wybrał Johna na swojego zamiennika, czyniąc go niegodnego dzierżenia tak ważnego symbolu.
Nie wiadomo, co przyniesie przyszłość dla Johna Walkera jako zamiennika Kapitana Ameryki, jednak pewne jest to, że Sam ponownie dostanie tarczę. Postać Russella może nigdy nie być zaakceptowana przez fanów M C U, nieważne co zrobi w Falconie i Zimowym Żołnierzu. Wszystko to przez jeden prosty fakt. John nigdy nie był oryginalnym Kapitanem Ameryką.
Siemanko, wspieranie kanału jest już włączone. Jeżeli chciałbyś, aby kanał rozrastał się w tempie, jakim rozrasta się uniwersum Marvela, to wiesz, co zrobić. Nie zmuszam, ale każdy wspierający to cegiełka w stronę nagrywania materiałów na pełny etat. Co za tym idzie, materiały będą pojawiały się minimum raz dziennie. Bonusy, jakich możecie się spodziewać, to między innymi uwzględnienie wspierających w każdym materiale, wczesny dostęp do filmików i czat na żywo tylko dla najwierniejszych fanów. Im więcej was, tym więcej bonusów będę mógł dodać.
Widzowie M C U zżyli się z Chrisem Evansem jako Steve Rogers i prawie niemożliwe jest, aby inny aktor zapełnił pustkę zostawioną po jedynym i prawdziwym Kapitanie Ameryce. I wy chyba macie podobne zdanie, patrząc na wyniki ankiety przeprowadzonej na potrzeby właśnie tego materiału. Ale swoje opinie możecie zostawić w komentarzu poniżej. Życzę wam wesołych świąt.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.